Dzień dobry, dzisiaj mam dla Was bardzo poważną rzecz do przekazania. To dla mnie bardzo ciężki moment i nawet nie wiem, jak się do tego zabrać. Jak pewnie wiecie z mojego Instagrama, wczoraj byłam u Mekio i chciałyśmy nagrywać odcinki, dwa. Jeden do niej na kanał i drugi do mnie na kanał. Niestety nie doszło do tego, ponieważ wydarzyło się coś, czego żadna z nas nie przewidziała. Pomimo tego, że było to wczoraj, skutki odczuwam do dziś. Jak do tego doszło? Jechałam do Mekio, żeby nagrywać z nią odcinek i niestety na samej mecie, pod samym jej domem, przewróciłam się. Upadłam na dupę. To musiał być fascynujący widok, ponieważ ona już wyszła do mnie, już szła w moim kierunku, ja szłam w jej kierunku. I takie puf. Jak już się przewróciłam, no to ona oczywiście troszeczkę spanikowała i tak się pyta, czy wszystko w porządku, czy żyjesz i w ogóle ja tak, tam, tam, tam jest telefon. Okazało się, że telefon żyje, więc postanowiłam, okej, no to teraz trzeba wstać. Tylko że tak się rozglądam. Wszędzie lód. Mówię jej, ty, tam jest taki kawałek trochę mniej lodu, to tam może lepiej, nie? No to się prześlizgnęłam trochę. No i wstałam. Jakimś cudem wstałam. Jak już wstałam, to stwierdziłam, że boli mnie dupa. Weszłyśmy do mieszkania. Oczywiście zdejmowałam buty już na siedząco. Normalnie aż gwiazdy zobaczyłam. Myślę, że to był po prostu bardziej szok spowodowany tą sytuacją. Położyłam się na łóżku i tak sobie leżę. I tak leżę. I leżę. Stwierdziłam, że spoko, czuję się już lepiej. No to idziemy na górę. Schody. Pierwszy problem. Weszłam po tych schodach, usadowiłam się na fotelu i stwierdziłam, kurde, jestem cała mokra. No to tak ten, wypadałoby się przebrać. Dostałam fancy różowy szlafroczek, zmieniłam spodnie, bo akurat miałam i tak siedziałam godzinę. Potem siedziałam drugą godzinę. W międzyczasie próbowałyśmy jeszcze coś nagrać, ale siedzenie w pozycji wyprostowanej było dla mnie troszeczkę problematyczne. W ostateczności nagrałyśmy tylko jeden odcinek, natomiast muszę powiedzieć, że nadal boli mnie dupa. Na szczęście nic sobie nie złamałam, ani nic takiego, ale faktycznie boli mnie dupa. Ale kiedyś już miałam bliskie spotkanie z lodem i była to moja studniówka. Oczywiście byłam tam w obcasach i bardzo szybko je zdjęłam, bo były mega niewygodne. Założyłam sobie jakieś tam balerinki czy coś takiego i jak już wychodziłam stamtąd, tata po mnie podjechał. No i tata sobie tam podjeżdża, widzi, że idę, a potem nagle mnie nie widzi, więc się zatrzymał i wyciągnął mnie spod samochodu, ponieważ poślizgnęłam się na lodzie. Upadłam oczywiście na dupę. Na szczęście miałam wtedy lolicią sukienkę, więc miałam halkę, więc troszeczkę zamortyzowało to wypadek, upadek. I pomógł mi wyjść. W sensie wyciągnął mnie i wsadził do auta. Na szczęście wtedy na drugi dzień już tam troszeczkę mnie pobolewało, ale już przestało. A teraz boli mnie nadal, więc w związku z tym, że nie mam dla Was odcinka na najbliższą sobotę, to postanowiłam opowiedzieć o tym, jak boli mnie dupa. Potrzebuję się wygadać po prostu, żeby coś mądrego jeszcze z tego wyniknęło. Uważajcie na siebie, bo naprawdę możecie się kompletnie tego nie spodziewać i kompletnie nie być na to przygotowani, ale może Was tak boleć dupa jak mnie teraz, ale uważajcie na siebie i naprawdę uważajcie na lodzie, bo jest naprawdę strasznie ślisko. Ciągle pada ten śnieg i się roztapia. Może dojść do nieszczęścia, takiego jak moje. Wyznania Sariel 2K19.
Au.